Siemano moi drodzy, zagrajmy dzisiaj partyjkę bliska, e, bliskawiczną, zobaczmy, co tam nam wylosuje. Ostatnio oczek trochę spadło, ale e, pograć każdy może. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zagrajmy sobie Sycyla. Mhm. Dobrze, ok. C trzy jest dosyć nieprzyjemne, ale trzeba umieć też coś na to grać. Yy, może D sześć, żeby otworzyć sobie gońca. I teraz G sześć. Goniec do akcji, kolejny i będziemy coś grać. Zawodnik z Turcji, jak dobrze widzę. To jest blitz, trzy minutki, tu nie ma co za dużo myśleć, trzeba grać naturalne ruchy i liczyć na to, że to się opłaci. Roszadka, żeby nie było jakichś związań. No i nabicie po prostu wybiję, mam parę gońców i będziemy coś dalej myśleć w tej pozycji. Yy, wieżą odejdę, bo żeby na gońca móc odejść. Taki jest plan. I teraz może taki ruch, napchnięcie może sobie zamknę, żeby nie wisiał pion, a tu będę zawsze atakował. Yy, taki ruch mi się podoba. Może też taki ruch. Otwieramy gońca i przerzucę sobie tu skoczka. I może, o, dobra, spróbujmy C pięć załadować. Nabicie wybiję, a jeżeli rywal przepchnie, to już mam fajne pole E pięć dla skoczka. Nabicie może bić skoczek. Dobra, ja mogę teraz zagrać... Hmm, dobra, może ja to wybiję. Na gońca... Goniec, okej. Hmm. Yy... Dobra, to jest kontrowersyjny ruch, ogólnie się tak grać nie powinno, ale zagrajmy sobie w ten sposób, żeby jego goniec był wygoniony. Ok, i teraz zagrajmy może tak. Spadł mi pionek. To jest na pewno na minus, ale będziemy coś tu próbować. Tu wisi kolejny pionek, tak? I tu jest pewien problem. Mhm. Dobra, zagrajmy tak. Nabicie po prostu wybije chyba i będziemy coś tutaj męczyć. Yy, ja to wybiję i tu może wskoczymy. Podwójny atak, potrójny nawet.
A dosyć ważny byłby ten pion do wzięcia. Tu nie mogę, bo bicie, tak? Mogę tak, tak i wybić po prostu. I zagrajmy w ten sposób, żeby trochę zepsuć strukturę rywalowi i jakoś się zaktywizować. Zaraz goniec H sześć wydaje się być fajne. Yy, tak coś czuję. Albo też taki ruch, żeby zaatakować i próbować coś tutaj zmajstrować. No taki ruch chyba goniec H sześć, żeby na bicia kasować pionka z E trzy. Tak spróbujemy. Mhm. No i dobra, ja na to myślałem w ten sposób. Aj, tylko że podwaliłem teraz widły. No niedobrze, niedobrze, niestety. Muszę pójść tu i na bicie najpierw sobie wtrącę tak. I mogę skasować wieżę. Tak? I jak on odbije, to ja wybiję skoczka i to się może trzyma. Jakoś. On bije tu, ja biję tu. I kto tu stoi lepiej, nie wiadomo. Yy, dobrze, może taki ruch po prostu. Bijmy. Odejdźmy. No i co? I niby pionek więcej, tak? Po tych wszystkich przebojach. Jakaś wycofka tym gońcem. Jakaś wycofka. I tu wisi pion po prostu, którego nie ma za bardzo jak bronić. Hmm. Dobra. Tak bezpiecznie zagrajmy na to. Może jakiś taki ruch. Tu będzie czas decydował bardziej, a nie pozycja, ale... Ale tak. No coś takiego. Co na bicie? Nie widzę. Okej. On y, twierdzi, że to będzie mimo wszystko przegrane, jak mi tu wybije. A ja tak nie twierdzę. Ja tak absolutnie nie twierdzę. Okej, taki ruch. I tu zaraz się cofniemy wieżą i będzie spoko. Na wybicia ja mam zawsze lepsze pionkówki. Taki ruch. I wygrywamy po prostu to. Yy, tak, może. Tu pchnijmy. Mhm, tak.
Dobra. I żeby go właśnie jakoś tutaj odrzucić. Szach. Pion. No idźmy dalej. No dobra, i zdobędę tego piona i to powinno być dosyć spoko już do... Zresztą, o tak nawet. Dobra, e, zobaczmy sobie tą partyjkę. Nie było to jakieś szołowe widowisko, myślę, jeśli chodzi o czystość gry, no ale nie zawsze musi, nie zawsze musi być. Ważne, żeby było to skuteczne. E, no i dobra, poszedł Sycyl. Co na to C trzy grać paskudne w Sycylu? Skoczek F sześć, no to tak grałem. I na to D pięć w ogóle mogę grać. D pięć? Aha, okej, to jakaś teoria. No ja wybiłem. I teraz D pięć znowu, a nie D sześć. Okej. Więc takie ustawienie nie jest najlepsze. Ale tu oddał tą parę gońców, więc stwierdziłem, że nie jest źle. Tu nie chciałem, żeby mi wymienił Czarnopolaki. I cóż, wszedłem wieżą. C pięć. Że niby spoko. Że gońcem powinienem wybić i się zdecydować po prostu na to. No to jest błąd, E pięć jest błędem. No, no ale cóż, dobra. I tu bicie nie jest aż takie szałowe, bo teraz właśnie mam tego triple, y, triple atak. I tutaj skoczek bije E trzy, najlepsze, hops. I już idzie pewna kontra. I teraz goniec B siedem powinienem. Tak zagrałem i powinienem był wybijać. I na to później pewnie gońcem wjeżdżać. A ja od razu wjechałem, zapomniałem, że są widły, tak? No i za tak, ale właśnie wzięcie tej wieży nie jest aż takie dobre. Najpierw tutaj powinien brać, bo na wzięcie wieży ja mam bicie z szachem. I wybijam i teraz tak naprawdę jak on mi odbił tego gońca, to ja stoję paradoksalnie lepiej. I tu już na atak ja po prostu mam szachy jeszcze. I zakończyło się tym, że rywal faktycznie wybił. No ale ja zostałem z dwoma pionami więcej i wiadomo, tu zdecydował czas, ale tak naprawdę to była bardzo komfortowa pozycja. Myślę, że spokojnie bym to za chwilkę zrealizował. Nawet jakby zdobył któregoś z pionów, to ja kasuję tego piona, dwa, dwa wolne piony powinny spokojnie do zwycięstwa wystarczyć. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.